W dzisiejszej prezentacji omówimy działanie procedury słownikowy opis danych, która pozwoli nam osiągnąć dwa cele. Pierwszym z nich będzie stworzenie książki kodowej, czyli inaczej mówiąc instrukcji, jak powinniśmy albo jak zakodowaliśmy daną odpowiedź z kwestionariusza papierowego w zbiorze danych. Książka kodowa może posłużyć również jako dokumentacja do badania. Drugim celem będzie przygotowanie zestawu poleceń zawierających pełen opis danych, czyli etykiety zmiennych, etykiety, wartości, braki danych, poziom pomiaru i tak dalej. Otwórzmy zbiór danych absolwenci S A F. Przejdźmy na zakładkę zmienne. W zbiorze mamy część danych dotyczących badania absolwentów, gdzie między innymi znajdziemy informacje na temat ukończonego kierunku studiów, płci, wieku, miejsca zamieszkania i tak dalej. W związku z badaniami do raportu końcowego chcielibyśmy umieścić książkę kodową jako załącznik zawierający pełen opis użytych w analizie zmiennych. W tym celu z menu Predictive Solutions Dane wybieramy słownikowy opis danych. Na liście zmiennych po lewej stronie zaznaczmy wszystkie zmienne, korzystając z kombinacji klawiszy kontrol A i przenieśmy je do pola po prawej stronie. Teraz musimy podjąć trzy decyzje. W jaki sposób ma być wyświetlony słownik, w jakiej kolejności mają być wyświetlone informacje oraz na koniec, które właściwości zmiennych mają być wyświetlone. Przejdźmy do pierwszego kroku. Aby otrzymać książkę kodową, zaznaczmy opcję Opis tekstowy danych w oknie raportu Viewer. W następnym polu pozostawmy domyślne ustawienia, czyli wyświetlanie według kolejności zmiennych w zbiorze danych. Na koniec natomiast musimy zdecydować, które elementy mają być wyświetlone. Zaznaczmy checkbox Uwzględnij w opisie wybrane właściwości. Jako że takie informacje jak poziom pomiaru, role zmiennych czy format zmiennych nie będą nam potrzebne w książce kodowej, którą chcemy umieścić w raporcie, to odznaczamy te właściwości. Kliknijmy OK. W oknie raportu otrzymaliśmy niezbędny opis danych, który możemy wykorzystać nie tylko jako załącznik, ale również jako informację dla koderów wprowadzających dane z ankiet papierowych. Przygotujemy teraz pełen opis analizowanych danych w formacie języka poleceń I B M S P S S Statistics, tak aby móc go później wykorzystać do podobnego badania albo jako dokumentację. Wybierzmy jeszcze raz z menu Predictive Solutions dane, a następnie słownikowy opis danych. Dokonamy drobnych zmian w ustawieniach. Tym razem jako postać opisu danych wybierzmy opcję Polecenia wklejone do okna Syntax Editor, a następnie oznaczamy checkbox Uwzględnij w opisie wybrane właściwości, tak aby otrzymać opis wszystkich elementów zmiennych. Kliknijmy OK. W rezultacie otrzymaliśmy pełny syntaks stworzony na podstawie aktualnie używanego zbioru danych. Aby przekonać się o poprawności działania poleceń, otwórzmy plik absolwent pusty S A F i upewnijmy się, że jesteśmy na zakładce zmienne. Jak widzimy, jest to ten sam zbiór danych z tą różnicą, że nie posiada żadnego opisu tych danych. W tej sytuacji skorzystajmy z poleceń syntaksu przygotowanych w poprzednim kroku. Przejdźmy do okna języka poleceń i przy pomocy kombinacji kontrol A zaznaczmy wszystkie polecenia i kliknijmy w zieloną strzałkę, aby uruchomić wszystkie polecenia. Po wykonaniu poleceń przejdźmy do zbioru danych. Jak widzimy, zbiór danych został w pełni opisany.